Powinnyśmy jako kobiety reagować, bo życie mamy tylko jedno i szkoda je marnować na tkwienie w sytuacjach, które są dla nas nieodpowiednie, w których czujemy się niekomfortowo, w których nie mamy satysfakcji z pracy. Powinniśmy takie rzeczy ze swojego życia usuwać. Naprawdę jest wiele, wiele w życiu możliwości. To, co też mówiłam w poprzedniej rozmowie, e, nie można się bać zmian. Świat się zmienia. Teraz młodsze pokolenie, e, mówisz o, o tych dziewczynach, które idą do pracy i boją się różnych rzeczy, ale młodsze pokolenie w, w mojej ocenie jest dużo odważniejsze od pokolenia młodego, którym ja byłam na przykład.
Mhm. To fantastycznie, to naprawdę brzmi bardzo optymistycznie.
Także widzę, widzę, widzę tą różnicę, widzę ten, e, ten, ten postęp właśnie w innych standardach, w innym myśleniu. Młode dziewczyny teraz, jak, jak pracuję, jak współpracuję z nimi, one na przykład bardzo cenią sobie, zresztą, zresztą mężczyźni też, bardzo sobie cenią czas prywatny.
Mhm.
Nie, absolutnie nie absorbuje ich aż tak praca, jak mnie na przykład absorbowała, jak byłam, jak byłam na tak zwanym w cudzysłowie dorobku, tak?
Tak.
Jak zaczynałam w swoich pierwszych pracach.